Cześć! Witam Was po raz drugi z miasteczka portowego. Nie wiem, jak mam się obrócić, bo tu jest pełno ludzi. W Urazie <laughs> wieje na maksa, czyli nic się nie zmieniło, dalej mamy zimę. Niech nie e, zmyli Was słońce. E, ostatnio byłam tutaj, jak akurat była przerwa w obostrzeniach i mogliśmy spokojnie napić się piwka lanego, pysznego Bocman, zjeść frytki oraz e, nie tylko frytki, bo niektórzy jedli ryby stąd. W każdym razie Uraz sprawdźcie sobie w internecie, dla tych, którzy nie znają. Ich <laughs> hasłem jest Uraz wieś nad Odrą. Natomiast jest to Uraz miasteczko portowe, ponieważ tutaj jest marina, do której zmierzam i zaraz Wam nagram, co tu się w ogóle dzieje. Natomiast widzę już, że ludzi jest pełno, ponieważ pełny jest parking oraz pełne są knajpy na wynos. Idziemy zobaczyć. Marina prezentuje się tak. Zaraz nagram Wam coś jeszcze. W tej chwili nie mogę za dużo nagrywać, bo tu leci muzyka, więc żebyście nie słyszeli, to się odwrócę. Pokażę Wam tylko, że za mną jest przystań, w której jest normalnie knajpa i odbywają się koncerty. No w tej chwili jest zamknięta, ale i tak jest pełno ludzi i coś się dzieje, więc super. No, musiałam założyć kaptur, wspominam już, że wiatr wieje. Dobra, już nie będę się wyżywać. Mam nadzieję, że fryzurę mam ładniejszą niż przed chwilą. Eee, chcę Wam pokazać, a nie, nie pokażę Wam. Do, <laughs> dobrą radę chciałam na czas, na trudny czas. Na trudny okres. Mogliby robić to piwo teraz w promocji. No w każdym razie mam nadzieję, że będziecie mnie słyszeć, nie będę musiała a, podkładać jakieś muzy, bo tutaj jednak coś tam... No. Ale co chciałam powiedzieć? Chciałam Wam sprzedać patent na otwieranie, ale nie mam wody mineralnej, bo została w samochodzie. I nie, nie jestem kierowcą. Nigdy nie jestem kierowcą, jak piję, więc spokojnie dla tych, którzy się martwią. Zobaczcie, jaka jest niespokojna woda. Eee... O, mój sufler tutaj, czy mój pomocnik jakkolwiek służy. Służy tutaj tam.
Służy firmowym. E, <clears throat> sprzedają, ale na wynos, jak widać piwko i niesamowite jest to, że jest tyle ludzi. E, ale pomosty są rozebrane, czyli nie można um, cumować. Prawdopodobnie marina jest wyłączona w tej chwili z użytku. A normalnie tutaj, gdzie jest Bosman, a w ogóle widzę też, że rozebrali scenę, która tutaj była. E, aha, bo, bo być może to jest na okres zimowy, bo te pomosty są tutaj teraz na placu. Dobra, co mówiłam? Że nie można cumować? Aha, że jest marina wyłączona z użytku. No, no tak, no pewnie marina podlega takim samym prawom, jak i wszystko inne. No dobra. Wasze zdrowie. Jakby ktoś miał wątpliwość. Dobra, nie bój się, ale ja nie umiem. Nie, nie umiem. Bo ja umiem tylko tak butelką, no ale nie mam butelki. Zaraz to sobie palce urwę, ale w ogóle muszę wam wrzucić filmik z otwierania szampana. Dobra, nie wiem co wam nagrałam wcześniej, bo było milion osób, ale chciałam wam pokazać, że tutaj jest kemping i oprócz tego, że można rozbić się namiotem, można też przyjechać z przyczepą, to można również wynająć domki. Także to wcale nie tak, że jest zimno i nie ma ludzi. Nie, nie. A w ogóle zimno nie jest, nie jest ciepło, tylko, tylko że wieje wiatr. Um, my w tym momencie się zawijamy. Ja idę z niedopitym piwem do auta, gdyż, ponieważ jedziemy do lasu, do przyjaciół na działkę. Tam też wam coś nagram, ale tam nic nie ma. Także jeśli chodzi o uraz, to zapoznajcie się proszę w necie, bo przecież ja jestem nieprzygotowana. A okej. Tu już jest gęsto. Muszę uważać, bo dzieci atakują psa. Cześć! Cześć chłopaki. Co to twój kolega?
Tak.
Cześć. Jak masz...
To nie jest mój kolega, to jest Maciuś, mój kolega.
A, Maciuś!
Cześć.
Cześć! No tak, to my się jeszcze nie znamy.
To jest.
Tak, a to jest Leon.
Tak.
Tak.
Chcesz go pogłaskać?
<laughs> Można, tylko on się boi, dlatego chodzi za mną. No.
Chodzi?
Nie, no w ogóle się boi. Chodź, Lesiu, pójdziemy. Tak. No, chodź. Nie bój się.
Zwolnił się.
W ogóle obczajcie, co tutaj się dzieje. Muszę uważać, bo, bo jestem <laughs> okrążona. Dobra, później nagram. Wiosna jest. Chciałabym wam pokazać coś więcej, ale nie mam jak. Czy ja się tu zmieszczę? No nie wiem. Uwaga. Zmieściłam się, tylko czy mnie to utrzyma. Chciałabym wam pokazać coś więcej. Chodź! Mogę wam pokazać jedynie obcego psa. Cześć! No tak. No tak. Um, no tak. Chcesz kamerę? Um, no ale... No co ty chcesz? Pohuśtać się ze mną? Nie, to nie jest mój pies. Um, nie umiem się odnaleźć na huśtawce. Eee, jestem na działce u znajomych, tak jak mówiłam, i niewyobrażalny, wiem, będę znowu mówiła o wietrze, ale um, zastanawiające jest to, że każdy, kto mm, buduje się mm, w jakiejś tam przestrzeni wiejskiej, ma taki sam problem, o którym nie wiem. Mianowicie, jeśli nie ma innych zabudowań, tak jak tutaj, to wiatr wieje na maksa. E, do lasu tu jest jeszcze kawałek. Wy tego nie widzicie aż tak jak ja, ale to jest powiedzmy pięćdziesiąt metrów, więc jest przestrzeń. Mm, a po bokach nie ma w ogóle sąsiadów ani zabudowań. Więc no. E, tego, co tam się dzieje, pokazać wam nie mogę, bo, e, bo są dzieci. Machają mi. No ale nie mam jak. A... I my właśnie wpadłyśmy z przyjaciółką na genialny pomysł, mianowicie idziemy na piechotę do wiejskiego sklepu przez las. <laughs> Tak, dzisiaj jest niedziela, no ale e, zrobiliśmy ognisko. Nie wiem, być może wam coś nagrałam, jeśli nie, to wam coś dogram. Nie wiem, dlaczego mówię szeptem, to znaczy nie mówię szeptem, ale mówię cicho, żeby żeby towarzystwa młodocinnego nie zwoływać.
E, natomiast obczajcie ten sielski, wiejski klimat. Mm, tak żeby... Znowu zamulam, no ale tak żeby głowę zresetować, to jest totalnie dobre miejsce. A tak naprawdę jesteśmy we Wrocławiu. O matka. Znaczy nie, no nie jesteśmy we Wrocławiu, ale to jest już w ogóle gmina Oborniki Śląskie, natomiast jak pojedzie się um, ulicą Obornicką w Wrocławiu prosto, no to zaraz, zaraz jest tutaj ta wioska. No i w ogóle ciekawe to jest, bo w tych lasach są tylko maślaki. I być może dla ludzi, którzy się znają, nie jest to ciekawe, bo to jest oczywiste, ale to nie jest wcale takie oczywiste, gdyż ponieważ oprócz tego, że to są lasy iglaste, to są tereny podmokłe i po prostu mm, tu są tylko maślaki i kanie. O ile ci może wam pokażę. Leci yy, szybowiec. Oni mówią, że ja mówię do siebie, a przecież ja nie mówię do siebie, tylko do was i do nich, bo oni wszyscy to będą oglądać i tak ściemniają. Tak to jest. Nikt się nie przyzna, każdy ogląda. Dobrze, moi mili. Niedzielę zakończam. A poczekajcie. A, niedzielę zakończam i... Znaczy, dla was to już koniec, dla mnie nie. Co się stało? On je! Aha, ja mam ci ustąpić, czy ty chcesz ob... A nie, ty obok... <laughs> Ty musisz tutaj usiąść, tak jak ja. Mhm. Dobrze. To żeby cię nie nagrywać, bo ja nagrywam, wiesz? Chcesz coś powiedzieć? Ale nie będę cię nagrywać. Mogę coś przekazać. Chcesz pozdrowienia przekazać?
Ja chcę się kochać.
Aha, tylko, dobrze. W takim razie poczekaj. Mm. Proszę cię bardzo, mój mały książę.
Ja?
Książę? Książę! Ja też chcę plenie. Dobrze. Raz, dwa, trzy. Koniec imprezy. A wracam do przyjaciół, czyli do tak zwanej rodziny, bo ojciec mojej przyjaciółki, który jest tutaj też z nami, twierdzi, że jesteśmy jedną wielką rodziną. W sumie ja też tak uważam. Pozdrawiam serdecznie, panie Jacku. Znamy się w końcu lat trzydzieści. Prawie. dwadzieścia osiem. Yy, także to wszystko, a wam jeszcze pokażę las. Yy, no to co? No to dzięki. Cześć.